Siema widzowie, w tym odcinku zagramy Steal a Brainrot w Robloxie, o, no właśnie, na nowym evencie, a bardziej update'cie, no bo w sumie to jest update właśnie, a nie event, więc nie wiem, akurat biorę Lucky Blocka sobie mitycznego i zagram dzisiaj razem z kolegą, więc no ogólnie będzie co grać, bo dzisiaj z kolegą zagram sobie, to będzie jakoś lepiej, będziemy mogli się jakoś podzielić. Dzisiaj będzie jakiś Bubblegum Machine event. I jakbym pisał z kolegą czy coś, no to nie zwracajcie na to uwagi, no bo jakby, no po prostu nie gadam z nim dzisiaj, bo on jest daleko, nie jest w Polsce, więc no dzisiaj po prostu wyleciał i będę z nim gadał po prostu przez mikrofon, a bardziej przez czat, bo w sumie jestem głupi, jak przez mikrofon i od razu mu daję mitycznego Lucky Blocka, bo no mi nie są potrzebne już takie rzeczy, a jemu to się przyda, bo on może po prostu mieć tego Lucky Blocka mitycznego i czekamy, aż coś dobrego dropnie, no bo dzisiaj na tym evencie jesteśmy, no i w końcu mogę nagrywać z dobrym sprzętem, czyli komputerem. To jest mega fajne, że mogę z takim komputerem sobie nagrywać i nie, kolegę zlagowało najgorzej. Kurde, jedna minuta, jego zlagowało, no niestety. Halo, halo, budź się! Pobudka! <laughs> Za chwilę spały tung tunga dostaniesz, nie wiem. Nie wiem, pałka tung tung, niestety te Team Cheesy usunęło, dlaczego? No ale nie wiem, o co chodzi szczerze, czemu go wywaliło. Ale dobra, czekamy, bo jakiś Bubblegum Machine, jakieś eventy wlatują, co się dzieje tu? Jakiś teraz szef Krabrakadabra go wciągnęło i co jest? Dobra. Ej, mocne, mega. Nie wiem, o co z tym chodzi, no bo nie widziałem jeszcze takiego, ale teraz się ściemnia i zobaczymy, bo no właśnie czekamy sobie na coś dobrego. Myślę, że coś dobrego dropnie, w ogóle są jakieś piksele, nie wiem, o co z tym. No ale dobra, nie wiem, o co z tym chodzi, ale Trenos Truzzo Turbo Tremini, pamiętacie, jak na tym evencie go dropłem, tamtym, to jest zwykły event, a teraz, znaczy, no zwykły, no chodzi mi, że gold tamten był, a teraz jest zwykły, znaczy no Jezus, mi się myli. Ten jest gold, a tamten był zwykły, więc kupujemy go i zobaczymy, co on, czy jakiś event jeszcze wleci, o tak powiem. No myślę, że jeszcze wleci, bo wtedy on będzie tak OP, no że masakra, nie? Według mnie przynajmniej, że to jest masakra. No dobra, kupujemy go, bo no chyba już i sprzedaję tego trala, a na razie dobra. Nie, no bo chciałem sprzedać tego tralelo, żeby mieć trochę miejsca w bazie, ale jeszcze nie, jeszcze się wstrzymamy trochę. No, ale dobra, jakby Tutaj czekamy sobie i jest ten jakiś nowy Avocadini Gufo, nowy epic, więc kupuję go do indeksu, będzie i za chwilę się widzimy. Więc tutaj mamy tego Avocadini Gufo i uwaga, usuwamy go, bo no, on mi nie jest potrzebny, on nie zarabia aż tak dużo kasy, żeby go mieć. Akurat gram na prywatnym serwerze, jakby ktoś nie wiedział z pierwszego odcinka, w ogóle polecam go też obejrzeć, bo tam też był event Lucky Block. No i jeszcze mnie ten krab uderzył. Ej, co jest? Ale on mocno uderzył, więc teraz macie... No, po prostu możecie zobaczyć timelapse, czy coś dobrego poleci, no bo nie wiem, o czym mam z wami gadać, więc widzimy się za... A więc lecimy sobie dalej, już tutaj właśnie... Kurde, co jest? Cocofanto Elefanto i no... I mocny on jest ogólnie. Ej, dostał jeszcze taco event! Kurde, chyba żadnego eventu nie dostanie, ale jeszcze czekamy. No, nie wiem, nie wiem. Szczerze wątpię w to, że jakiś event dostanie jeszcze bardziej jakąś mutację, bo to się chyba mutacja mówi. Nie wiem, poprawcie mnie w komentarzu i tak nikt nie będzie w komentarzach napiszę, bo jest... No, mam mało wyświetleń, więc fajnie, jakbyś ty właśnie widzu, to ty byś zalajkował ten film, no i polubił go. I myślę, że no, polubił i zalajkował, to jest to samo. I zasubskrybował. I no, myślę, że będzie fajnie, będę się rozwijać z tym kanałem. I co jest? Jakiś Treno, Struzzo, Turbo Tremini, Stako i jeszcze... Co jest? Jeszcze wjeżdża do tej maszyny. Ej, dobra, nie. To jest jeden z lepszych Treno, Struzzo, Turbo Tremini w życiu, w sumie najlepszy. Lepszy od tamtego Golda, co mi dropnął na początku, no. Mocno, ej, co jest? Treno, Struzzo, Turbo Tremini z Bubblegum jeszcze z tym drugim. Ej, i ja. Ej, naprawdę, aż z kolegą tu piszę na czacie, ło, i on chce go, ale ja na razie sobie go zatrzymam i się wytraduję na przykład z tym Gold Treno, Struzzo, Turbo Tremini, jeszcze Lucky Block, Brainrot God. Jeszcze Lawaka Saturno, ja cię! Ej, naprawdę widzowie, to jest tak mocne, tego mu oddam tego koledze, no bo mi on nie jest jakoś potrzebny, a no jemu będzie bardziej potrzebny, bo on sobie zarabia kasę, on ma tam z 8 rebirthów, ja mam już 11 i za chwilę będę robić 12. Nagram z tego osobny odcinek, jak robię tego rebirtha, no bo będzie fajnie, będzie okej, fajnie, super. No i dobra, on już ma w bazie i teraz będzie otwierał Lucky Blocka, zobaczymy, co mu dropnie. Ja tam mega lubię tego Spironiro Golumbiro i co jest? Dropnął mu Spironiro Golubiro. Jest to mega fajne, bo ja lubię gołębie ogólnie.
Nie wiem, chciałem zawsze mieć gołębia w domu, ale teraz lecą same rainbowy i okej, to jest mega dziwne, dobra, siema, siema. Jak coś to elo mordeczko, to on ma taki nick w Robloxie, a tak naprawdę jest żaba, to jest ten kolega, którego mogliście widzieć na przykład na filmiku z Bed Wars z Minecrafta, ale to nieważne, bo to było na moim głównym kanale. Jesteśmy teraz na Robloxie oczywiście. Tak jest, no oczywiście, nie? Dobra, ale teraz mogę już tutaj poczekać, bo znaczy no nie, że mogę poczekać, ale na razie już nie będzie nic lecieć. Jak przed chwilą lawaka, czyli Secret poleciał, no i jeszcze jakieś inne lepsze i tutaj kolega ma właśnie tego Brainrot Goda. Mogę do niego mówić żaba i ma całą bazę Team Cheese'ów, naprawdę, patrzcie sobie to, widzowie, nie? To jest akurat mocne. Tutaj na górze ma całe piętro Team Cheese'ów, no i nie wiem, co mogę powiedzieć na to i zareagować, ale w ogóle dodali nazwę pod Szympanzinim Spiderinim, a nie było tej nazwy. Zobaczcie, tutaj też mi dodali, normalnie jest fajnie, bo wtedy nie było tej nazwy i w ogóle czemu go zmienili, bo był Samini Spiderini, jak ktoś wiedział właśnie, to był Samini Spiderini, a teraz jest Szympanzini Spiderini. No i nie jest on jakoś fajny, ale no ogólnie teraz wszedł event Blood Root, on jest tak dobry, że no jakbyście dropli jakiegoś Brainrot Goda, to naprawdę szacun, bo no i ogólnie no nie wiem, no co mogę tu powiedzieć, no to jest mega mocny event i no nie wiem, no jest on mocny i no. Teraz wam przedstawię, jaki ma być legendarka i Brainrot God, więc legendarka ma być taka, jak teraz widzicie na ekranie, a Brainrot God, no ma być jakiś taki, jakiś, nie wiem, jakaś balerina, coś takiego, to mi tak przypomina balerinę. Ale dobra, no i teraz będzie otwierał. Zobaczymy, co mu dropnie. Ja tam liczę, że orka, bo jak będzie Orcalero Orcala, to jest naprawdę dobry brainrot i on mega dużo zarabia, jest mega dobry, więc na to liczę, że mu dropnie orka, więc otwieraj, otwieraj, uwaga. Zobaczymy, co mu dropnie. Jest orka, dobra. Kolega też się cieszy, no żaba bardziej, żaba się cieszy. Szczerze, no ja też się cieszę mega. No ale dobra, no czekamy sobie na coś dobrego. Ale myślę, że mu dropnie coś dobrego akurat, bo mi nie dropi, to chociaż żeby koledze coś dropło, ale no ja tu mu dam lawakę, no bo szczerze mi ta kolejna lawaka nie jest potrzebna, lawaka Saturno Saturnita, a no jest ona dobra, akurat i może w kolejnym odcinku też, albo w następnym odcinku zobaczycie shortsa, jak łączymy trzy lawaki Saturno, mamy trzy lawaki Saturno Saturnita i to jest naprawdę mocne.
No i ukradł mi tutaj kolega lawakę. No ale dobra, to jest ważne, że ukradł. No i ej, co jest, dobra, leci ta Espresso Signora, czyli tą, co pokazywałem wam. No i no, to jest Brainrot God, ej, dobra, ej, ja to kupuję. Mogłem poczekać na jakiś event czy coś, ale nie ma żadnego eventu, więc nie czekam i od razu to kupuję. Ej, szczerze jaram się, bo to jest nowy Brainrot God, ja go od razu mam, więc naprawdę mocne. Nie wiem, czemu tak krzyczę, ale dobra. Jakby Espresso Signora, no kto by nie chciał Espresso Signora, nie wiem, ja na przykład bym chciał, no bo jest to nowy Brainrot God, no i będzie do indeksu, będzie do kolekcji i w ogóle. A więc za chwilę otwieramy sobie Candy Lucky Block Brainrot God. Uwaga, ja myślę, że mi dropnie orka. No jak mi dropnie orka, to ja się naprawdę zadowolę, ale niestety nie, Watermelini, nie, jaki Watermelini? Tigro Ligre Frutoni, a ja na niego mówię Watermelini, jakiś tam, coś tam, coś tam, ale dobra, nieważne, po prostu może się pomylić. Ja tu mam jeszcze jednego Tigro Ligre Frutoni, no ale no, trudno, szkoda, że go mam, że go dropłem, a nie dropłem orki, tak jak mój kolega, no ale dobra. W ogóle tutaj no te kraby tańczą i wszystko, jeszcze biję mojego kolegę, patrzę, czy go nie zlagowało czasami, ale dobra, nie, nie zlagowało go. I drzewa jakieś wychodzą, ej, to jest nowy event, nie widziałem tego eventu, czy nie jest nowy, napiszcie w komentarzach, czy jest nowy, czy nie jest nowy. Dobra, jakieś drzewa wychodzą, one są mega mocne. Dobra, można zebrać te drzewa, bo ja widziałem już ten event i on nie jest chyba nowy, mi się wydaje. Tylko on już tak z 2 dni i dobra, ale da się zebrać chyba te drzewa, mi się wydaje, więc za chwilę sobie zbierzemy jedno drzewo i zobaczymy, co ono daje. Dobra, zbieram, zbieram, zbieram. I mam drzewo w ręce i idę uderzyć, zobaczymy. Ej, dobra, to tak lata, jakbyś miał albo miała. I jeszcze Mateo wyszedł. Candy Mateo, jakbyś miała lub miał tego takiego sprężynę i ktoś by cię uderzył. No to tak właśnie tak wyglądało. Ale teraz Mateo idzie Candy, więc czekamy na jakiś event. Ja myślę, że dropnie mu jakiś event. Ja bym chciał, żeby mu dropnął jakiś event, ale no z moim szczęściem wątpię, że dropnie mu jakiś event. Jeszcze go uderzy tym drzewem, może coś się stanie? Nie. Dobra, kupuję tego Mateo, nie wiem. No, kupię go. I dobra, teraz czekam, aż dojdzie do mojej bazy. No, szczerze, dzisiaj to drop był mega mocny w tym odcinku. Wy napiszcie w komentarzach też od ilu do 10 no, oceniacie ten drop. I tak samo kolegi bazy. Za chwilę wam na końcu odcinka wam pokażę jakby efekt końcowy baz naszych. No i ogólnie też będą takie przebitki naszych baz i zobaczycie sobie, co nam dropło w evencie i poza eventem. Jeszcze jakieś team cheesy tu idą. Dobra, blokujemy sobie bazę. Nie wiem po co, ale ja już mogę się z wami żegnać i zanim się pożegnam, to właśnie zrobię to, co miałem zrobić.
I to była moja baza, a teraz idziemy do kolegi bazy. Pokażę wam, jak on ma w bazie. Ma jeszcze tego tralalelo, ale to już w sumie by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Myślę, że odcinek wam się podobał, bo mi się naprawdę podobał. Poleciały takie rzeczy. A więc żegnamy się tu z kolegą. Jeszcze kolega tańczy tym chomikiem. No dobra, żegnamy się i widzimy się w następnym odcinku na moim kanale. Na